Cześć moi drodzy, z tej strony Janek. Od razu podziękowania. Baca dwa dziewięć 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 oraz Zrzuć Brzuch. Dzięki wielkie, mamy kolejne dwie wpłaty. Dzisiaj wezmę termometr do yerby i zobaczę, jaka temperatura w basenie.
No pogoda dzisiaj przepiękna. Jakieś dwa stopnie, także jest dobra temperatura. Przypominam, że zbieramy na przeszczep dłoni dla naszego przyjaciela Łukasza. Link do zbiórki macie zarówno w przypiętym komentarzu, jak i w opisie filmu.
Tak czekam, czekam, aż przestanie wiać. Patrzę na ten basen i chyba nie ma wyboru. Trzeba lecieć, bo pogoda się nie poprawi dzisiaj.
No dobra kochani, nie mogę już zwlekać ani chwili dłużej. Idę się tylko szybko rozgrzeję i lecimy z trzecim dniem wyzwania. No to zaczynamy, moi kochani. Dzień trzeci wyzwania. Mm, nie mogę krzyczeć, bo gardło mnie zaczęło boleć po dwóch dniach wyzwania. Uff, ależ kurde, no. Czuć te dwa stopnie. Ciepło, ciepło, ciepło. Minuta. Łukasz, bracie, damy radę, damy radę. trzydzieści dni, co to jest? Co to kurde jest trzydzieści dni? Minuta trzydzieści prawie. Ból i umysł, ból i umysł. Przez dwie minutki, dwie minutki i wiaterek, a jak? <laughs> Myślą, że zwariowałem.
No i dobra, mamy dwie minuty, dzień trzeci zaliczony. O! Chciałbym coś powiedzieć jeszcze, ale nie mam już siły, także trzeci dzień mamy za sobą. Do zobaczenia w kolejnym dniu. A i kochani, bardzo proszę osoby, które wpłacają, piszcie w komentarzach, będzie mnie to niesamowicie motywowało do tego wyzwania. Na razie.